Moi drodzy, większość z nas z ulgą zareagowała na temat wczorajszego wystąpienia pana Broniarza, że um, związki zawieszają strajk nauczycieli. E, ja sam odetchnąłem z wielką ulgą, bo widok mojej córki um, wracającej zapłakanej ze szkoły, a jest w trzeciej klasie maturalnej, po prostu krajał me serce bez znieczulenia. Nie zapominajmy jednak, że czarne chmury wciąż wiszą nad naszą oświatą. No i my w tej chwili tutaj w parafii wychodzimy naprzeciw potrzebom rodzicom, którzy nie mają co z dziećmi zrobić, ponieważ widmo kontynuacji tego strajku jest tak jakby przeciągnięte do września. Otóż y, ustaliliśmy tutaj na Radzie Parafialnej, że um, wychodzimy, tak jak powiedziałem, naprzeciw um, oczekiwaniom i potrzebom i wszyscy rodzice, którzy nie mają co zrobić ze swoimi dziećmi, um, są bardzo gorąco zachęcani, żeby pozostawić je w naszym parafialnym oknie życia.